Witaj, tu Gajdzilla i wracamy do gry Return to Castle Wolfenstein. Ostatnio rozprawialiśmy się z bossem, a teraz wracamy do lasu. Do początku nowego rozdziału w stronę bunkrów. Przed nami alarmy, strażnicy i kilka niespodzianek. Cała misja polega na tym, żeby nie dać się wykryć. Nasza akcja musi być perfekcyjna. Jeden błąd i alarm idzie w ruch. Wydaje się to proste? Niestety. Każdy, nawet najmniejszy ruch może nas zdradzić. Tutaj, jak widzicie, mamy tego przykład. Bam! I jesteśmy w pułapce. Game over. Fiasko. Od tego momentu skrypty w tej grze nie wybaczają błędu. Nie ma sekundy namysłu na to, co zrobić. Po prostu musisz to zrobić tak, jak jest w scenariuszu. Ale skoro już o tym mowa, wróćmy na chwilę do bossa z misji wstecz. Wcześniej o nim nie opowiadałem, bo nie wpadłem w ogóle na pomysł możliwości prowadzenia narracji w takiej grze, jakim jest Wolfenstein, ale Oralik, ten koszmar, którego musieliśmy pokonać, żeby w ogóle tutaj dotrzeć. Gdy grałem w to po raz pierwszy jako dzieciak, ta walka była moją zmorą. Najbardziej znienawidzona część gry, ale bez niej nie było drogi dalej. Oralik nie był zwykłym przeciwnikiem. To był trupogolem, monstrum utkany z dusz uwięzionych w ciele. Według fabuły gry, według ogólnej fabuły w 1943 roku Helga von Bülow, oficer z oddziału paranormalnego, sięgnęła po starożytny sztylet ochrony. Profesor Senf, próbując ją ostrzec, że to otworzy pieczęć i uwolni coś znacznie gorszego, Helga go zabiła i zabrała sztylet. I wtedy przebudził się właśnie Oralik, rozszarpując ją w sekundę. I dopiero my, jako nasz bohater, jako nasza ręka, nasza postać o imieniu Blazkowicz, musieliśmy stawić mu czoła. I to była bardzo ciężka walka, ale oczywiście kończy się zwycięstwem, bo by nas tutaj nie było i byśmy w to po prostu nie grali. I właśnie dzięki pokonaniu bossa z misji wstecz możemy teraz ruszyć dalej do kompleksu leśnego. Jak widzicie, budowa mapy jest dość prosta. Mamy trochę drzewek na krzyż, jakieś autko, trochę żołnierzy. No, nic nadzwyczajnego, ale fabularnie jest to bardzo fajne opisane. Bo chodzi o to, że śledziliśmy trupią główkę aż nad Bałtyk. Głęboko w lesie kryje się ta baza rakietowa, którą właśnie próbujemy znaleźć. I plan jest bardzo prosty, jak uderzenie bębna. Dostać się do środka, nie uruchamiając alarmu i powstrzymać start V2 z nową chemiczną głowicą. I teraz najciekawsze, to no, jak się zna fabułę, za dzieciaka się nie znało, więc grało się, bo się grało, ale jak się po czasie już zna, to to jest tym bardzo ciekawe, że jest wymierzone w Londyn, po prostu w Londyn. Zrzut spadochronowy w ciemny bór. Na starcie mamy tylko nóż i wytłumionego Stena. Stena, czyli ten karabinek taki z tym przeładowaniem na boku. On się bardzo szybko nagrzewa, z tego powodu musimy strzelać tylko małe serie.
Za dzieciaka broń niedoceniana. Dzisiaj mogę całą grę przejść tylko tą bronią. A nasz cel? Nasz cel to wniknąć do lasu kompleksu niezauważonym. Właściwie to się wślizgnąć jako żołnierz na ciężarówkę do bazy rakietowej i nie dać się wykryć. I odzyskać eksperymentalny karabin, który został zrzucony. To jest ten karabinek, który za chwilę zdobędziemy. To jest nasz tak zwany snooper i bez tej broni niestety, ale gra nie zaliczy nam planszy i musimy się kręcić. Więc jeżeli sobie na przykład zniszczymy wszystkie alarmy, no to możemy praktycznie biegać po mapie jak chcemy, ale jeżeli tego nie zrobimy i zostanie nam jakiś żołnierz i on ją uruchomi, wtedy co? Znowu game over. Kiedy dostaniemy się tutaj do bazy przez to okno, nie zostaje tak naprawdę nam wiele z tej misji. Ktoś w nocy na streamie zapytał mnie, skąd ja właściwie wiem, gdzie mam iść, skoro tutaj nie ma mapy. Nie tylko mapy, nawet nie ma żadnych znaczników, nie ma żadnych obramowań, nic nie jest zaznaczone, żadne obiekty nie są jaskrawe, nie są koloru czerwonego, nie są wymodelowane w taki sposób, że wiemy, gdzie iść. Po prostu nie ma nic. Dostajesz broń, podstawową informację, co masz w grze zrobić i tyle, nie ma nic. I wiecie co? To prawda. Nawet sam dzisiaj zapominam, że można się w tym pogubić, bo jak <laughs> nie wiesz, że pod guzikiem są ogólne informacje, albo że przy ładowaniu gry pojawia się podpowiedź, to no serio można chodzić w kółko. Gra nie prowadzi nas tutaj w ogóle za rączkę. Nic konkretnie. Można naprawdę chodzić w kółko po parę godzin i nic nie znaleźć, bo na przykład autor w zamyśle miał, że trzeba akurat w tym miejscu rozwalić beczkę, których pełno w grach, ale tylko ta beczka rozwala mur i tam przechodzisz dalej do gry. I wtedy zrozumiałem, że rozmawiałem z kimś, kto nie zna już takich gier. To nie jest w ogóle porównanie w stylu kiedyś było lepiej. To raczej pokazuje, że gry były po prostu inne. Nie prostsze, nie trudniejsze, ale po prostu inne. Sam pamiętam, jak szukałem tego wejścia do obozu przez okno. Trwało naprawdę 2 godziny. A potem z frustracji odpuszczałem grę, ponieważ włączałem alarm. Tam niedaleko jest żołnierz, który jak cię zobaczy, włącza po prostu alarm. I wracałem do niej dopiero albo po roku, żeby odkryć co dalej, albo się dowiadywałem w szkole od kumpli i wtedy grałem dalej, ale i tak przeważnie jej nie kończyłem, bo te gry były dla mnie wówczas też za trudne. Ta wiedza wtedy zupełnie niepotrzebna została ze mną na lata do dzisiaj. Naprawdę, dzisiaj korzystam z tej wiedzy, która została nazbierana przez lata, bo potrafię grać w jedną grę dłużej niż kilka godzin. Potrafię do gier wracać. Wracać regularnie, raz do roku i naprawdę się świetnie przy tym bawić. Tak samo mam z książkami i z filmami. Potrafię oglądać coś milion razy w niedalekich bądź no dalekich też odstępach, ale potrafię naprawdę wracać do tych wszystkich rzeczy po latach.
No jak powiedziałem, co chwilę i nie nudzą mi się. Tak samo większość sekretów w tej grze pamiętam do dziś. Tutaj na przykład wchodzimy po linie przez dach do magazynu. Tam jest złoto, jakieś hełmy, ale jest. To jest zajebiste i to jest coś, co kocham w grach. Sekrety, naprawdę. Wszystkie sekrety w każdej grze, jakie ja odkryję, o których nie miałem w ogóle bladego pojęcia, są czymś zajebistym dla mnie. Takie małe dziękuję od autora dla gracza, który zamiast iść prosto przed siebie, zwiedza, myszkuje, patrzy pod każdy kamień i znajduje coś. I to jest właśnie w tym fajne, że możesz grać w grę wiele, wiele godzin, regularnie wracać i będzie taki przełom, że pójdziesz sobie po kawę, odpalisz grę i przez przypadek coś zobaczysz w ścianie, strzelisz, a tam na przykład skrzynka z amunicją. To są naprawdę pierdoły, ale cieszą, naprawdę cieszą. No i mamy to luźna guma, misja dobiegła końca. W końcu ten cholerny obóz się skończył. Tym razem też nie było się bez nerwów i przyznam, że zapisywałem grę co parę minut. Gdyby ktoś mnie oglądał wtedy na streamie, w sensie bardzo dziękuję tym osobom, które mnie oglądały, chcę tylko jeszcze wytłumaczyć tym, których nie było, że no naprawdę to była katastrofa. Chłopak zestresowany, pierwszy raz na streamie, na dodatek zapisuje grę, gra się crashuje, bo no nie oszukujmy się, gra jest już stara i nie działa zbyt dobrze na nowe komputery, więc no lepiej byłoby mi wtedy zapisywać. W materiale wyciąłem większość tych prób, ale prawda jest taka, że dzisiaj ta część potrafi napsuć krwi. Teraz jednak zaczynamy coś nowego. Przechodzimy do drugiej części, trzeciej misji, do bazy rakietowej. To nie jest już zwykły kompleks, to ukryta baza, serce całej operacji trupiej główki. Trupiej główki, która występuje też w innych częściach. Ale w niej, czyli w tym Rocket Base, znajduje się ładunek, który może zmienić przebieg wojny. Rakieta V2, uzbrojona w głowicę chemiczną, gotowa do startu. Cel? Wiadomka. Londyn. Naszym zadaniem jest, choć trudnym, ale no, w zależności od poziomu trudności, przedostać się do wyrzutni, zniszczyć ją i powstrzymać start. Proste, proste. Jeśli się uda, co zrobimy? Blazkowicz ocali tysiące istnień. Jeśli zawiedziemy, no to mamy game over, ale rakieta doleci do celu, a historia przejmie zupełnie inny obrót. Witajcie tutaj w bazie. Cenzura dużo robi, nie? W kilku grach chyba była. W ogóle niemieckie gry wszystkie są ocenzurowane, nawet jeżeli ktoś, mogę się mylić, ale jeżeli ktoś kolekcjonuje gry, to akurat te w niemieckich pudełkach są najtańsze. I kiedyś, jeszcze zanim gry były takie, jak w sensie tak rozpowszechnione, coś jak u nas wtedy w TVN-ie mówili o Dragon Ballu, nie?
I mówili, że to jest niedobre i bla bla bla, że gry marnują życie, że tibia wszystko bla. To... O jedzie, jedzie. To wtedy Niemcy też blokowali sobie wówczas, wszystko prawie było w cenzurze, nie? Nie było prawie praktycznie żadnej gry z cenzurą. Nawet krew, na przykład Carmageddon miał wersję, że krew była zielona, nie? Przepraszam, zielona, bo przejeżdżałeś nie ludzi, tylko zombie. Albo to był mod, mylę się, ale wiem, że w podstawówce było to, pamiętam to, że miałem zombie, potem kupiłem w CD Action tą grę, albo w Kliku, albo Playu, no to normalnie byli ludzie i się zdziwiłem. Potem gdzieś tam na TV Gry, czy gdziekolwiek indziej widziałem o tym felieton właśnie. Nawet wulgaryzmy były cenzurowane swojego czasu. Właściwie to powiem ci, że nawet teraz jak grałem w kilka niemieckich gier, wtedy jeszcze rok temu na Playce, czy to wybuchało chyba, no wybuchało, na Playce to słowa w sensie nie były tak wulgarne jak polskie. I akurat te polskie były ciekawsze, lepsze, ale dubbing nawet był taki mocniejszy, miał taki bardziej taki przekaz, był mocny przede wszystkim, że było widać, o co chodzi w grze, że to jest ważne. A tutaj było takie na zasadzie, o nie, Boże, co my zrobili?
Teraz coś bardzo pięknego w Wolfensteinie. Posłuchajcie, jak zajebista jest ta muzyka.
A inżynierze. Najlepsza broń. Thompson. No i ta piosenka, kurczę. Pamiętam, jak na telefonie miałem, jeszcze MP3 się nagrywało, to dosłownie miałem tą piosenkę nagraną, jak jeździłem rowerem, nie? Czaisz bazę? <laughs> Najlepsze jest to, że ja dzisiaj mógłbym tak zrobić nawet. Potem będą tacy żołnierze, którzy na spadochronach zjeżdżają w bazie, to będzie chyba druga misja bazy, to tam jest jeszcze ta piosenka jeszcze jest bardziej tak lepiej nagrana. Jest i to dużo tej cenzury, nie? Najlepsze jest to, że na niemieckim forum normalnie ludzie o tym piszą, że to nie jest zbyt fajne i nudne i w ogóle przeważnie przegrywają sobie niemieckie, nie? Są mody na zasadzie takiej, że przegrywają ci te wszystkie łamane krzyże i to wszystko do normalnej wersji, nie? Jeszcze wiesz, najlepsze jest to, że cenzura w tym nowym, nie? A przecież to jest gra nowoczesna, to jest masakra. To nie są już te czasy nawet, że, znaczy no wiadomo, trzeba pamiętać, ale nie na takiej zasadzie. Pakie skrypty, nie? Strzelasz, oni biegną prosto.
Tutaj było szybko, bo trzeba biec, z tego co pamiętam, bo się łamie. Chociaż dźwięki. Dźwięki są fajne w tej grze. Zawsze lubiłem, pamiętam na Wiedźminie.pl czy coś takiego, jak ten Wiedźmin 1 wychodził, edycja rozszerzona, co tam Nergal śpiewał i był ten trailer z tym, z Nergalem, to od razu dodawali filmiki, jak produkują Wiedźmina, wiesz? I kuźwa, ja to chyba pamiętam, to trwało z godzinę i pokazali, jak dźwięki nagrywają, na przykład mieląc makaron, ojejku, mieląc makaron w rękach, czy po piachu kamieniem jeżdżąc. I pokazali na przykładzie gier, znaczy gry i tam walki ze strzygą, jak to wygląda, nie? To było ciekawe. I tak sobie czasami jak gram, to właśnie myślę, jak to ten dźwięk się robi, że tym razem jak sam troszkę dźwięków porobiłem i zobaczyłem, że to nie jest nic prostego. To coś byłoby. Ja będę grał w Ekspedycję, nie? Jeszcze raz, na pewno na kompie. Kupię to drugi raz, ale ta gra się opłaca. Ta gra jest naprawdę świetna. Nawet tak sobie grałem kiedyś w Crysisa ten dodatek do jedynki Warhead i on ogólnie był fajny. Graficznie do dzisiaj jest fajny, ale to, co mnie urzekło, to fizyka drzew, że mogłeś strzelać w drzewo i dosłownie kołki ciąć, nie? Kołeczki, same kołeczki ciąłeś tylko i to było takie fajne. A w ekspedycji, wiesz, bo to też tam wszyscy, jak czytałem recenzję i jak ludzie opowiadali na YouTubie, że grafika jest przecudna, piękna, jest. Ona, wiesz, kiedyś się zestarzeje na pewno ta grafika, bo no tak będzie, tak jak było z Max Payne'ami i w ogóle. Ale te rozwiązania są fajne, te uniwersum jest właśnie takie będzie uniwersalne, że to nie będzie przeszkadzać, jak ta fabuła jakoś tam, znaczy jak ta grafika będzie brzydsza. Tylko że co to ma tam być brzydszego, skoro to jest tak jakby już prawie fotorealistyczne. Może będą inne rozwiązania, ale gra będzie klasykiem. Szkoda, że nie ma takich wielkich klasyków jak kiedyś pudełkowych, co były. Kurczę, ludzie teraz to kolekcjonują, jak widzę u streamerów. Ładnie, ja bym taką, jakby była taka nowa kolekcja, z chęcią bym sobie zbierał, nie? Z takimi grami. Jest taka wersja pudełkowa, że jak masz komiksy na przykład, które są jakby tymi, wielka kolekcja Marvela, czy DC była, tak by zrobili taką wielką kolekcję z grami, to prenumerowałbym na pewno, tylko po to, żeby ładnie to wyglądało. Wielka kolekcja nowości. Kiczowa to brzmi, ale coś takiego byłoby fajne. Zapewne byłoby drogie, bo to byłoby edycja limitowana.
No wiadomka. Tą wielką kolekcję robił Red, nie? Redzi robili, więc oni teraz się raczej skupiają na nowym Wiedźminie. A to kosztuje też milion na pewno kasy i wszystkiego dookoła, więc się tym nie zajmują. Poza tym niestety, ale większy procent to już są gry cyfrowe. I ja też nie mam nic przeciwko temu niestety na chwilę obecną. Wiem, że mogą być z tym problemy, ale na chwilę obecną, no, z moim trybem życia, no to nie mogę przecież tych pudełek nosić z sobą. <laughs> Nie, ja tak byłem, pamiętam, jak chciałem kupić Playkę na premierę, to były te digital wersje. I te digitalowe wersje miały to do siebie, że one były troszkę tańsze i ludzie kupywali, a ja nie chciałem tego kupić, chciałem, żeby było z CD przede wszystkim, nie? To chłopie. To czekałem tylko po to, żeby kupić CD, one były drogie, dużo droższe, a jeszcze potem Januszerka się zrobiła i sprzedawali to bardzo drogo. To poczekałem, aż mi Orange zaproponował, to kupiłem i użyłem to może z 4 razy, do God of War'a, do Preya, do Elexa, bo to są gry, które kupiłem od razu na samym początku, ale tak to <laughs> niestety, ale to jest prawda, ja wszystko kupuję online, nie? A z tym internetem, co mam tutaj, jak to ściąga mi w sekundy, to naprawdę nie widzę sensu. Chwilowo, ale chciałbym mieć z płyty. A słyszałeś o Nintendo? Dokładnie, kupisz pudełko z kodem też, to widziałem, to już jest dawno było. Nawet teraz to chyba, nie wiem, czy nie GameCube coś takiego nie zrobił. Ale chyba nie u nas, tylko to w Japonii. Mogę kłamać, bo może coś mi się myli. Ale słyszałeś, że będzie dystrybucja polska, będzie polskie napisy będą w końcu. Też mi to zaczęło przeszkadzać, że nie było... O Jezus, granata! Z Panzerfausta dostałem. Też mi zaczęło przeszkadzać, że tak traktują nas po macoszemu. A ja całe życie w Nintendo, wiecznie kupywałem to. W sensie babcia mi kupywała już jak byłem mały. Wszystkie kartridże mam w domu. Na wszystkie. W sensie z 15 gier, nie wszystkie, ale wiesz. Potem kupiłem wszystkie inne też sobie te z Nintendo. Dort, Licht, Find, Hurt, Med. Nie wiem, jak się ludzie łączą, nie? To tam na pewno mają duży rynek już. Że to nie może być mały rynek. Nawet jeżeli będzie na rynku 2%, to są wielkie pieniądze. To są na pewno wielkie pieniądze. Dobrze, niech robią polską dystrybucję. Przyda się. Ja powiem ci teraz też, jak patrzyłem te mody, to strasznie jestem za tymi modami spolszczającymi dubbing tych starych gier, nie? To jest naprawdę świetne, to jest taka... To jest no zajebiste. Ja na pewno będę grał dzięki temu jeszcze raz w Morrowinda, bo będę chciał sobie po polsku pograć.
Ale tak samo Gothic 1, nie? Gothic 1 jest taką klasyczną grą dla nas, dla Polaków, bo to była wówczas może nie jedyna, ale jedna z kilku gier, kilkunastu max, które miały no dubbing, jeszcze nie byle jaki dubbing, dubbing zajebisty. Gdzieś chyba, no wiadomo, że Polska. Nie wiem, czy grałeś, Kazek, była ta Bionicle Commando, czy coś, z tym gościem, co miał rękę taką bioniczną i on się... I ta część akurat nowa była niby po Armagedonie, bo to były te czasy, że każdy się interesował końcem świata i były gry post-apo często. No to było tak, że ta gra miała też chyba polski dubbing chyba i był taki słaby, potem był taki regres ten dubbingowy, że to masakra, było takie brzydkie, takie słabe, nie dało się prawie to grać. No ja grałem, bo za dzieciaka, wiesz, jak nie znasz żadnych języków obcych, no to co ci pozostało? Ja nie narzekałem mimo to, ale no wiadomo, nie? I potem było słabe tylko, ale te stare gry były bardziej tak robione z takim, wiesz, pierdolnięciem, nie? No a ja miałem to z innych źródeł, bo to takie czasy były. <laughs> Ale teraz to na Instant Gaming kupisz za euro i powiem ci, nie patrzę na to, bo nie kupiła mnie ta gra, słaba, słyszałem tylko, że klasykiem były te starsze wersje, aczkolwiek z chęcią bym sobie pograł teraz. Teraz to bym w tym nostalgię chyba widział nawet, że wtedy sobie grałem przez chwilkę. To się chyba to niszczyło, bomby podkładało. Ja grałem może kilka rozdziałów, nie więcej. Nudne, bo tam to taka... Zawsze mówiłem, że tak... O, zawsze mówiłem, że to wybuchnie. Że to jest podróba takiego Spidermana. Bo jako dziecko, dla mnie to było wszystko albo wiesz, jak coś było podobne, inspirowane, to już podróba, nie? Jeszcze Dark Riders był, to jest strasznie podobny do Zeldy, ale ostatnio go odpaliłem, złoto, nie? Złoto. No, wiadomo. Ja pamiętam jeszcze, jak nie wiedziałem, bo miałem połowę gier po francusku, bo babcia wiadomka, to chłopie, nawet jak był New Game czy coś, nawet jak byłoby po angielsku, to ja tak nie czaiłem bazy, nie? I to było wiadomo, że wciskam to co z góry, byle co wciskałem i działałem. A jak się o Jezu, jak się przez przypadek opcje włączyły, pamiętam, to już chuj, nie? To już gra ze skate'a, albo w ogóle resetowałem. Ale to taki bajgel totalny, wiesz, ja byłem dzieckiem, na tym zerówka albo coś takiego, no to ja Wtedy odkryłem Alien Shorten. Jak on ma jeszcze? Red Faction stary. To były fajne gry, jeszcze jak tam mogłeś niszczyć, wiesz, bo ja przyszedłem wtedy z Nintendo 64 i jak było można wtedy niszczyć te ściany, mówię, ja pierdolę, jaka to jest zajebista gra. I teraz najlepsze, odpaliłem